Xemada Games. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z Minecraft Adamowice, więc zostawicie dwie łapki w górę, kolejny odcinek. I dziękuję za to bardzo, że mieliśmy jedną subskrypcję, bardzo dziękuję. Już zostało nam 9. 5 o ale tutaj jest kwiatów dużo. Wow, nice. Sobie zbieram. Lecimy za. Dzisiaj chciałbym ogarnąć sobie łóżko. Dobra jest. Zabrałem. I teraz. A, i zauważyliście, to jest mój skin. Więc tak, lecimy stół rzemieślniczy z 12 patyków. Zrobimy i po kolei. Więc to i to. Nie ma sensu więcej robić. I idziemy na poszukiwanie owieczek. Króliki tu. Okej. Koniki. Konie dają skórę? Sprawdźmy. Skórę dają, XD. Biorę. Zabiję mnie. Nie mam jak je swoić, więc. Aha, i expo. Z krówki wypada też skóra. Już mamy trzy. Nice. Owca. Dwie. Przepraszam, ale mam chrypkę. Więc idziemy w te owieczki, zabijamy obie. I idziemy na poszukiwanie trzeciej. Przydałoby się nam trzy owieczki. Raz, dwa na dwa hity. Raz, dwa na dwa hity. Krówka. Idę krówkę zabić sam. Będę miał skórę kolejną. Dwa. Nie skórki mi nie dał. Jest kolejna krówka, ale dobra. Sensu. Szukam owieczki. Tam przed nami na horyzoncie jest brzozowy las i jest owieczka, mamy. Moi drodzy, mamy łóżko. Już na dwa, jak chciałbym sobie zrobić, ale nie chcę. Idziemy teraz szukać jakiegoś cave'a sensownego. Tutaj jest woda, więc nie interesuje mnie to. Że tam gdzieś tutaj gdzieś jest. A nie.
Czy cave, czy woda? Nic. Idziemy dalej szukać cave'a. Jakiegoś jesteś. Znalazłem jakiegoś cave'a. Jest głęboki jakiś. No najpierw musimy znaleźć. Sobie pospaceruję chwilę troszkę. Dobra. Jak znajdę cave'a dobrego, to widzimy się widzieć ponownie. Hej. Nie musieliście, moi drodzy, czekać, bo jestem już obok węgla, więc robię sobie skrzynkę. Co tu? Biję patyki. Weźmy, wykopmy tu węgiel. O, ja dopiero z cave'a wtedy, kiedy będę miał diamenty, bo dioksy się przydadzą. Na razie 6. No wystarczy. Zrobić sobie 6 pochodni. Jeszcze 4 zapalmy. Zbierzmy sobie 11 w sumie kamienia. O, aha, no to będziemy mieli już żelazo na początku nawet. Nie wiedziałem o tym. Czyli mamy na piec i jeszcze 3 na kamienny kilof. I wszystko starczyło. Teraz robimy ten. To fajnie było. No. Stąd żelazo sobie zbiorę. Jest łatwiej. Raz, dwa, trzy, cztery. Żelazo jest. Więc niech mi się to było. I od razu wchodzi to. My idziemy w głąb cave'a. Kolejne żelazo. Nice. Mamy. Jedno. Dobra, jednak musimy wrócić.
Idziemy dalej. Okej. I to było na tyle. Chcecie kolejny, jeszcze drugi odcinek, to ma być pod tym filmem dwie łapki w górę. Cześć!